Trzy, dwa, jeden i go!
Czy wiecie, co to znaczy mieć sto lat?
Dużo.
A czy nasza szkoła e, może mieć sto lat?
Tak.
Czy tylko szkoła?
Nie.
A kto jeszcze?
Ludzie.
Hmm.
A jak wyglądają ludzie, którzy mają sto lat?
Mm.
Są starsi.
A po czym to poznać? Że...
Po skórze.
A szkoła ma skórę?
Nie.
To po czym poznać, że ma sto lat?
Po,
Po ścianach.
Znaczy co, pomarszczone są, czy jakie?
Takie opadnięte.
A mimo tego, że szkoła ma sto lat, jest w niej coś fajnego?
Tak.
A co jest fajnego w naszej szkole? Co lubicie w naszej szkole najbardziej?
Uczyć się.
I co jeszcze? Naprawdę? A ja myślałam, że uczniowie na...
Biegać po korytarzu.
No właśnie, też mi się wydawało, że uczniowie najbardziej lubią przerwy. A wy?
Tak.
I jeszcze W F u trochę.
I komputery.
Info.
I komputery.
Tak.
A jak to jest z matematyką?
Dobrze.
Dobrze.
A z polskim?
Dobrze.
Dobrze.
Mhm. A czego można życzyć komuś, kto ma sto lat? Czego się życzy?
Radości.
Radości. Mhm.
I szczęścia.
Czy szczęścia. A czy szkole też można życzyć radości i szczęścia?
Tak.
I czego jeszcze można życzyć szkole?
Dobrej nauki.
Czy żeby się uczniowie dobrze uczyli, tak? A może możecie coś zaśpiewać? Chyba nie. Można śpiewać coś?
Hymn.
Na urodzinach?
Nie. Tak. Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy. Co nam Bóg zawsze wzięła, szablą odbierzemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy.
No bardzo Wam dziękujemy.
Marsz.
Pięknie śpiewacie.
Pięknie!
A brawo.
Z muzyki wam dobrze idzie?
A słyszeliście o hymnie szkoły? Znacie hymn szkoły naszej? A też możecie zaśpiewać kawałek?
Już na apel dzwonek woła, śpieszy mały, śpieszy duży, do nauki wzywa szkoła, by ojczyźnie wiernie służyć. Wspólnym krokiem wesoło ruszamy do nauki.
Łuki, zabawy i pracy, jak w rodzinie się wielkiej zbieramy. Pa kolenda, szuwacy i żacy.
Brawo!
Dziękujemy.